Temat, który jest na topie wszystkich moich mediów społecznościowych, w komentarzach i przede wszystkim w wiadomościach prywatnych. Samochód po stłuczce, ale bezwypadkowy. No i słuchajcie, temat definicji wypadku możecie sobie wrzucić w internet. Ogólnie chodzi o hospitalizację. Ja tego nie mam jak zweryfikować, ale jeżeli mam samochód, w którym była wycięta ćwiara, albo nałóżmy nawet bez ćwiary, urwane koło, wymieniany kielich, no to już gruby temat, prostowana bądź wymieniana podłużnica, urwane gdzieś tam tylne koło, no to mamy pojazd powypadkowy. Ale jeżeli w samochodzie mamy uszkodzone jakieś przylakierowane dwa elementy, 3, 5, załóżmy drzwi i błotnik, ale dla prostszego wytłumaczenia, prawe tylne drzwi, prawy tylny błotnik. Dlaczego? Jest to najdalej od kierowcy i jak sobie zauważycie, są to najczęściej uszkodzone elementy. Często to widzicie w Golfach, innych samochodach, że właśnie prawy tylny błotnik, prawe tylne drzwi. Więc takie uszkodzenia absolutnie dla mnie nie są wypadkiem. Przecież to jest tylko szkoda parkingowa. Nie wrzucajmy wszystkich samochodów do jednego wora. Jeżeli mamy gdzieś niewielkie uszkodzenia, tu gdzieś większe, a klient to akceptuje, podkreślam, ponieważ decyzję ostateczną zawsze podejmuje klient, my tylko weryfikujemy pojazdy, to wróciwszy do tego, co powiedziałem wszystkich, nie wrzucajmy wszystkiego do jednego wora. Nie wrzucajmy uszkodzeń w postaci wymienionej tylnej lampy, lakierowanego błotnika, nie wiem, nawet wymienionego koła, uszkodzonego amortyzatora do samochodów powypadkowych. Jeżeli chcecie samochody powypadkowe kupić, kupujcie. Jeżeli chcecie po szkodzie, kupujcie. Jeżeli chcecie idealne samochody, totalnie nigdy nie naprawiane, bierzcie, proszę Was, poprawkę, bo idealne samochody są w fabryce i to nie zawsze. Proszę Was, i mówię to jako osoba do weryfikacji, oglądajcie samochody, bądźcie świadomi, co kupujemy, ale bierzcie poprawkę na to, że samochody są czasem naprawiane, czasem są bardziej uszkodzone, odrzucamy, czasem są niesprawne, zależy jak bardzo, odrzucamy lub weryfikujemy, dalej kupujemy, ale jeszcze raz Wam tłumaczę, nie bierzcie dwóch, trzech, kilku elementów wymienionych lamp, zbitej, wymienionej szyby jako samochód powypadkowy. Ja przez internet nie powiem Wam, kiedy auto jest, znaczy mogę Wam powiedzieć. Jak macie wymienioną szybę, wyszpachlowane słupki, wyszpachlowany dach, no to słabo. Prawdopodobnie coś uderzyło, wpadło na szybę, uszkodziło dalej. Może maska się otworzyła, uszkodziła słupki, uszkodziła dach. Nie wiem, trzeba to weryfikować. Ale sama szyba, to jest szyba auto z 2017 roku. No i gdyby tutaj ta szyba była wymieniona, byłaby na plus. A tak jest stłuczona, mamy na to lepszą cenę, ale trzeba będzie to wymienić. A tak klientka mogłaby od razu jeździć, a niestety po zakupie będzie musiała to wymienić. Więc bierzcie na wszystko poprawkę, trzymajcie się, wrzućcie suba albo łapkę w dół, albo łapkę w górę. Piona.